Także witamy Was w kolejnym odcinku, w kolejnej relacji z mazurskiej wsi. Dzisiaj będziemy zajmować się... Czym będziemy się zajmować?
Obróbką osi na razie.
Obróbką osi, no można tak powiedzieć. Bo ja już chciałem powiedzieć, że konstrukcją jakby całej przyczepki do takich zadań różnych zadań, można powiedzieć też do zadań specjalnych. Ale dzisiaj na samym początku zajmiemy się właśnie obróbką osi.
Tak, to tam
Jest to oś od
Ducato.
Fiat Ducato, czy to od Boxera?
Nie wiem, takie jak tam napisane.
Ja nie wiem, gdzie tu... Nie, czekajcie, żeby was nie skłamać. Tak, Boxer.
A Boxer to Peugeot chyba.
A Boxer to co? Chyba tak. Na razie, tak jak widzicie, poobcinamy te rzeczy, które są niepotrzebne. I na pewno zrobimy tak, aby ona nie stała w taki sposób. Oj, może nic się nie stało. Tylko w taki. Aby gdzieś tam troszeczkę wyżej było, nie?
Do potrzeb leśnych.
No mówię do wszystkiego, nie? No dobra, to co? Zaczynamy. BHP najważniejsze.
BHP.
Zawsze to jakieś okularki są. No. Najpierw przewód usuniemy. Hamulcowy.
Weź go postaw, ja go to odszlifuję.
Czekaj, to może najpierw obetniemy, co trzeba, później będziemy szlifować. Tak jak mówiłem, to chcemy przełożyć, znaczy to chcemy najpierw wyciąć i przełożyć na drugą stronę. Całe te właśnie mocowanie tutaj. Nie, to jeszcze jakąś deskę damy.
No to deskę to się... O, już jesteśmy blisko.
Czekaj, deska.
Łapka ich nauczy żyć. O.
No dobra, niech tak będzie.
No, no.
Tu wycięte, tutaj prawie też.
Odbije się. Tam trzeba zeszlifować z tamtej strony.
Tutaj, tu już nie mogę dojść, ale to
Dawaj, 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 zjedziemy. O, i to o, tu trzeba oszlifować, bo to teraz tu trzyma.
powoli.
Tym o.
A później zobaczymy, może się odbije.
Tym o, tak o. Masz.
Gdzie twój młotek?
Młody.
Pokaż.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Czekaj, czekaj, daj mi z tej strony jeszcze. Kawałek, odsuń się. Nie masz młotka?
Bij przy tym bij. Przy brzegu.
Wyszły wszystkie z domu.
Czekaj, ja przyniosę piątkę.
Mało brakuje.
No, próbuj teraz odbijać.
Trzymasz? Z tej strony chyba poszło? No prawie.
To idź tamtej teraz. I
Jakieś sprzęty zabiorę, bo szkoda.
elegancko.
Poszło.
Tylko trzeba go trochę wyprostować teraz.
Teraz tak i tam go z tej strony
I o, teraz go capniem z tej strony już jest.
na górę. Na kowadle go gdzieś tam wyprostować.
Już tu. Te, weź tu o gdzieś. Masę było, tu o, wyszlifuj.
Ale co ty chcesz robić już?
No kurwa, przyspawam od razu.
Poczekaj, jeszcze z dołu chcę oszlifować.
Nie z dołu.
Z dołu tu, żeby już tych zadzior nie było. A to zaraz przyspawamy, czekaj sekundę.
No to
Daj zrobić tak, jak ma być.
szlifuj pójdzie pod farbę, no.
Dobra. Tam gdzie masa.
Tam, gdzie masa, to ci oszlifowałem.
Gdzie?
Z drugiej strony. Czekaj. No tu. Czekaj.
Tu i tu. Przyczep masy.
Mhm. Zobaczymy teraz. No, możesz próbować.
Jak na listonosza może być?
Dobrze jest. Jeszcze druga strona i mamy... Jakąś tam podstawę już mamy, nie?
A! Co ja nie zrobię, jak ja tylko listy nosić umiem.
Nie no, się tutaj trochę posmarkał, ale trzymać będzie, nie?
Jak posmarkał, jak posmarkał. To było posmarkane fabrycznie. A teraz jest poezja.
Aby trzymało.
No toż to będzie nacisk na dół, a nie do góry. Zabieraj w telefonie.
Nie mam jak dojść. Ale żeby diaksa miał dużego, to by doszedł. Dobra, dawaj, obracamy i tniemy z drugiej strony. Tu trzeba naciąć, nie? Tak będzie?
No dłuższe będą te szyny.
Dłuższe, ale o takim tym, o takim rozmiarze.
No.
Łyk kawy.
I szlifujemy. Ładnie to wygląda. To tak jeszcze trzeba dokładnie oszlifować. Tutaj przetrzeć tym szczotką drucianą. No i myślę, że
Ładniej jest niż było.
wyglądu to jakiegoś nabierze. To znaczy tam wygląd to jak wygląd. To bardziej swoje <laughs> ma spełniać zadanie. Chodzi o nośność, o kilogramy.
No nośno i będzie.
Bo do ilu to jest? Do 2,5 ton.
No tak mówili.
Zaczep zamówiłem do...
Zaczep kulowy.
Tak, zaczep kulowy do 1800 kg, bo były za 60 zł te zwykłe do 700 kg, ale wzięliśmy troszeczkę większy. Były do 3 ton, ale to już tam
Tu 3 tony nie weszło dobrze.
większa cena. No i tak doszliśmy do wniosku, że aż takiego nam nie trzeba, także kompromisem to było te 1800 kg. W zupełności wystarczy. Pokaż.
Czekaj, przyjadę jeszcze raz.
Zobaczcie, jaki sprzęt grający. Potrzeba matką wynalazku, nie? Na akumulator, wzmacniacz magnata. Tutaj widzę adapter do USB. Chyba do Bluetooth'a. Ja cię kręcę, no to. No to jest wynalazek mojego szwagra. Wiatraczek chodzi elegancko. O, można nawet wyłączyć sprzęt. No kurde, szacunek. <laughs> Muszę kiedyś do teścia zabrać, bo mój teściu, on się lubuje w muzyce. A jak jeszcze fajnie głośno gra, to już w ogóle, także nie wiem, może pożyczę na jakiś dzionek, na jakiś weekendowy wieczór. I co, chyba na dziś dzień kończymy, nie?
No to i tak żeśmy zrobili za dużo.
Coś tam podziałaliśmy.
Co dalej? Chodź oszalej.
Dalej trzeba kłaść szyny i mierzyć hak. I robić wierzch.
Żegnamy się z wami. Lisowski nauczyciel i kto?
I stąd.
I listonosz. Do zobaczenia, cześć. Miłego wieczoru.